Co się dzieje, kiedy ktoś ma zdefiniowane centrum śledziony? Inna osoba, która ma niezdefiniowane, czuje się dobrze przy tej osobie. Ale dobrze nie w pojęciu takim, że jest to dobre dla tej osoby, tylko ta osoba się przykleja do tej, która ma zdefiniowane centrum śledziony. I przyzwyczaja. Bo centrum śledzione zdefiniowane powoduje, że czujemy się bezpiecznie przy kimś. Daje, nawet jeśli iluzoryczne, to daje poczucie bezpieczeństwa. Teraz w momencie, w którym my się rodzimy jako dziecko i mamy niezdefiniowane centrum śledziony i nasza mama ma zdefiniowane centrum śledziony, to coś się dzieje, kiedy te dwa centra się na siebie nakładają. Mamy je zdefiniowane i zaczynamy być przyzwyczajeni do tego, czym mama nas bombarduje. Tak samo tata. Każda osoba dookoła nas. Zaczynamy być przyzwyczajeni do tego i czujemy się jakoś więcej. Nawet jeśli czujemy się bardzo źle, to druga strona, cień niezdefiniowanego centrum śledziony mówi o tym, że trzymamy się rzeczy, które nam nie służą. I nawet jak ktoś będzie nas tłukł, jak surowe żyto, to my znajdziemy wytłumaczenie, dlaczego warto z tą osobą zostać. Dlaczego mama jednak jest kochana. Znajdziemy miliard wytłumaczeń, bo tak działa nasz umysł, kiedy jesteśmy w trybie not self. I teraz w chwili, w której my nie mamy tego gruntu, możemy popaść w ogrom, ogrom ślepych uliczek. I ja nie mówię, że nie macie szukać i nie macie popełniać błędów w poszukiwaniu tego, co jest dla was właściwe. Jak najbardziej szukajcie i dociekajcie. Natomiast w pewnym momencie każdy z was zauważy, że wasze ciało będzie wam mówiło, wasze ciało będzie wysyłało sygnały. To będą delikatne sygnały, to będzie poczucie, coś jest nie tak.